No cześć wszystkim. Dzisiaj tworzymy słowa. Gra, która ma wiele zastosowania, wiele różnych gier w sobie. Można powiedzieć, że to taka gra combo. Jeżeli chodzi o podstawy, no to tutaj mamy abecadło i dziecko zbiera literki i przykłada do tego, co ma na tablicy. Zaczynając od podstaw, tutaj mamy do strefy zagadek naszą tablicę. Do kompletu dostajemy instrukcję, która jest mała, ale zawiera bardzo dużo fajnych gier. Jeżeli chodzi o podstawowe, to mamy podstawowe karty, które łączymy po 3, żeby wyszedł obrazek, tak jak w instrukcji. Następnie do obrazka przyczepiamy odpowiednią ramkę na litery. Rozsypujemy litery i dziecko musi wziąć i ułożyć to, co widzi na obrazku, według liter. Drugą wersją jest zagubiona literka. Mamy jakiś wyraz, na przykład z krowy. Zabieramy jedną literkę, no i musi on odnaleźć. Jest również gra Memo, pamięć. Tutaj dzieci dostają już gotowe obrazki z ramką. Dostają pewną liczbę liter. Reszta jest obrócona do góry nogami. No i muszą sobie wziąć, dobierać litery, aż utworzą słowo. Oprócz tego jest parę jeszcze innych gier słownych, bardzo fajnych. Bardzo fajnie przemyślana gra, bardzo fajnie stworzona gra. Naprawdę polecam. Jeżeli chodzi o prostotę, no to tutaj na początku na pewno będzie ciężko, ale mamy tablicę z literkami, co nam na pewno pomoże. A później to już po kolei idzie łatwiej. Na pewno niejedno dziecko bardzo szybko tą grę ogarnie i będzie chciało dalej uczyć się pisania, a potem czytania. Grę bardzo polecam, naprawdę warto. Dostajemy pudełko z wieloma elementami i wieloma wersjami gry, więc naprawdę warto rozejrzeć się i coś takiego zakupić. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!